Z wynikiem dwieście dwadzieścia pięć uderzeń netto nagrodę dla miejsca pierwszego, dla finalisty, pan Dean McMarty. Gorące brawa. Dean McMarty! Gratuluję, gratuluję bardzo serdecznie. Oto puchar. Speech, please!
No, chciałbym dziękować sponsor, był bardzo fajny turniej. E, pierwsze dwa dni tam miałem taki paty, że w życiu nie miałem. Dzisiaj też miałem jeden i trochę fuks i bardzo cieszę się, obniżyłem handicap, bardzo ważne dla mnie. Dziękuję.
Gratulacje, gratulacje. trzydzieści minut dla fotoreporterów teraz, proszę. Puchary w górę. Nasi czempioni. Gorące brawa jeszcze raz, proszę Państwa. Gratulacje, prosimy o pozostanie z nami. Miejsce drugie otrzymuje pani Małgorzata Brodowska. Gorące brawa. Małgorzata Brodowska. To inne, to naturalnie. I wreszcie najlepsza z najlepszych tych trzech pań. Oto, proszę Państwa, z, z liczbą dwieście siedemdziesiąt sześć uderzeń. Miejsce pierwsze dla pani Doroty Kozakiewicz-Lejderman. Gorące brawa. Pani Dorota Kozakiewicz-Lejderman. Gratulujemy bardzo, bardzo serdecznie pani Doroto. I nie tylko puchar, i nie tylko drugi, i nagroda, ale również możliwość, proszę Państwa, wyrażenia swojej radości przez yy, naszą zwyciężczynię.
Grało mi się dzisiaj świetnie.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Wygrywało się świetnie z dziewczętami. Klasyfikacja Stroke Play Brutto. Zgodnie z regułą Handbag. Trzecie miejsce z wynikiem dwieście czterdzieści cztery punkty otrzymuje pan Andrzej Dyzio. Gorące proszę brawa. Pan Andrzej Dyzio. Warto wspomnieć, proszę Państwa, tutaj pana Marka Marcinkowskiego, który był bardzo blisko i ta rywalizacja dzisiaj trwała między tymi panami. Wreszcie pan Andrzej Dyzio. Gratulujemy bardzo serdecznie tego wyniku. Miejsce drugie z wynikiem dwieście czterdzieści otrzymuje Timothy Heyland. Gorące brawa. Timothy Heyland, miejsce drugie.
Gratulacje. I najlepszy z najlepszych, the best of. Ladies and gentlemen, panie i panowie, miejsce pierwsze z wynikiem dwieście dwadzieścia sześć uderzeń. mister Michael Flint, gorące brawa. Miejsce pierwsze. Gratulacje, gratulacje, gratulacje. Odebranie pucharu i speech please naturalnie.
First of all, I want to thank all the sponsors. Uh, I have been in many countries to play, and I think this is the biggest event I have ever been with sponsors. So I will thank that, and if they are like this more, I will be here. I will be back.
Okay.
And I also want to thank uh, the club.
Ja chciałem na zakończenie jeszcze raz wszystkim bardzo podziękować za uczestnictwo. Także wszystkim życzę dobrej formy.
Golf. Twój sposób na życie.